Mizianie piesków.
Nacia.
Wszyscy po kolei muszą
Nacia.
się być trochę na rączkach. Tak z parę razy dziennie są brane z reguły. Co tam?
Nie gryź bluzki.
Mamy tutaj pomocnika, Sakurkę, która czuje się czasami zazdrosna.
Zostaw bluzkę. A ty gdzie uciekasz?
Sakurka.
O.
Ja uciekam.
No dobra, ty
Chcesz
Dzisiaj,
jesteś pomisią.
powędrować? Idź.
dzisiaj przyjdą wolontariusze, też będą brali na rączki. <laughs>
Sakuśka.
Pieski. A takie ładnie, ładnie się nam
Surprise atakuje tą Sakurę.
ładnie nam rosną maluchy. Takie pulpeciki. No tutaj już tylko się tam nie spoufalaj za bardzo.
Sakusia.
No. Hej. No.
Sakuśka.
Ono się,
Surprise. Surprise, nakrzycz na nią.
No ty jesteś cudowna, no.
ono się jak nakręci, to później może rzeczywiście
Jesteś cudowna, no.
Nakrzycz.
O, ty się
tego, tej zabawy nie ma końca i o właśnie ząbkami na razie tak delikatnie, delikatnie, ale później już może lekko dokuczyć.
Co ty już skarpetki moje chcesz kraść? Ej, rusałka. No nie. Ej, nie?
Ząbki maluchy mają, już czuć.
Nie.
Zębulki.
Złodziejka. Złodziejka skarpetek.
Unoś też mi chce ich skarpetki. No dobra, co ty jesteś pogłaszcz?
O, tam surprise sobie idzie. Ona Atena będzie miała później nazwę.
Ej, Sakura! <laughs> Sakuśka, nie, zostaw. No, nie gryź mnie. O, ej! Nie gryź mnie.
No i tam taka zabawa ząbkami.
Nie gryź.
Gdzie ty się wspinasz?
Pokaż, jaką oczka ładnie pokażesz.
Stop!
Pokaż, pokaż ładnie oczka.
Gryzie mnie.
O, oczy wszystkie mają ładnie potwierane.
To tutaj tak cię gryzie?
To co to jest?
Kropek?
Kto to jest? Na Kropuś, a, czyli Apollo.
Kropuś.
Kropek to będzie Apollo. Proszę bardzo, ładnie oczy.
Nie gryź.
Wszystkie mają ładnie oczka potwierane.
Zostaw Unuś. Nusia.
To jest
Rusałka.
Nie.
rusałka. To rusałka to będzie Atena? Nie wiemy jeszcze. <laughs> Będzie co będzie.
Uno, nie kradnij mi skarpetek.
Aby na A się nazywało.
Cześć Bąbula, no chodź Bąbula, bo ty, bo ty to normalnie musisz być na rączkach, nie?
No tak.
Ty to musisz być.
O nie, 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 nie. Oj, ty, ty już tam się, Sakurka, nie spoufalaj za bardzo.
Wyjdź.
No już tam, już wystarczy tej zabawy.
Już, wyjdź. Wyjdź.
Idź.
No jak się nakręci, tak może być, że trzeba pilnować. Ogólnie ładnie się bawi. Tamta zmęczona.
Chodź Bąbul.
Siedzi się, wygrzewa w słoneczku.
Belusia.
No już tam troszeczkę zabawek wrzucamy, żeby już targają je ząbkami, przenoszą z miejsca na miejsce.
Cześć.
Będzie później bardzo ładnie, niebawem będą ogonki już miały się i będą im kręciły.
Beluśka.
O, tak to miod wygląda.
Ale jeszcze śliczna jesteś.
No, Bella jest ładna.
No, ładny,
Taki niebieski.
Peściurek taki.
pręgusek taki ładny, nie?
Ale peściurek jaki normalnie.
No.
No.
Śliczna jesteś. Ty też jesteś śliczny, tak, ty też jesteś śliczny. <laughs> Nie martw się.
<laughs>
Ja biedny Kropek.
Dzisiaj będę podnosił jedną deskę. No widzę, widzę właśnie <laughs> zapasy. Dzisiaj będę jedną deskę podnosił cały kojec, bo już mogą powolutku starać się uciekać z tego kojca. Jest już może być tak na granicy za niski. No już tutaj. One się tulają bardzo do siebie. I tak. Dlatego zabawkę wrzucamy, bo ich jest nieparzysta liczba i szóstego wrzuciliśmy, żeby, żeby piąta miała się do czego przytulić. No już patrzcie, idzie. No. Zabawkę będzie męczyć, czy nie? Nie.
Biegnę, biegnę.
A ona
Biega, no nie chodzę.
jedno na drugim leży sobie i taka najlepsza zabawa. Najlepsze posłanko.
I, i, i.
Sakura się obraziła.
No. No taki pies z charakterem się obrażają. Focha potrafią się nawet przez pięć minut na właściciela. O, gryz, gryzie, gryzie palucha. Ma zęby. Już wyraźnie.
Ki.
No dobra. To jest no, pokrótce z dzisiejszego dnia. Maluchy mają trzy tygodnie, już przeszło.
Idź krota pogryź. Ty idź Uno pogryź.
Także
Idź, Uno lubi się gryźć z tobą. Idź.
małe sprawozdanie
Też krzykacz mały.
zrobione.
O. A ty przytulanko?
No ona taka, taka miła jest, no rzeczywiście.
No. No, przytula.
Lubi się przytulić.
Się przytula, tak? Mm.
No wszystkie lubią się tulać zresztą.
A gdzie ty włazisz? Unoś.
Kropek. Nie kradnij mi skarpetek!
No, no,
Nie baw się w starszą siostrę.
no dobra, dziękuję.